Niespodziewane sceny na treningu Kaczorowskiej i Rogacewicza. Smutne, co się wydarzyło. Co za sceny podczas treningu Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza do Tańca z Gwiazdami. Celebrytka poinformowała, że wraz z partnerem napotkała pewne problemy podczas szlifowania najnowszej choreografii. Wysiadł prąd, napisała. Jak sobie z tym poradzili? To już półmetek trwającej edycji programu Taniec z Gwiazdami. W opinii wielu widzów jest to jedna z najmocniejszych odsłon show, przede wszystkim ze względu na wysoki poziom prezentowany przez pary. O tym, kto zakwalifikuje się do finału, dowiemy się za kilka tygodni, ale wszystko wskazuje na to, że wśród finalistów znajdą się m.in. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz. Aktor świetnie radzi sobie na parkiecie. W ostatnim odcinku Iwona Pawlowicz nagrodziła jego hachę maksymalną notą, przyznając 10 punktów. Uczestnik i jego partnerka mają apetyt na powtórzenie tego sukcesu i trenują nawet po nocach. W czwartek napotkali jednak pewne problemy. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz na sali treningowej. Z zakulisowych informacji wynika, że niektóre pary trenują więcej, niż wymaga tego ich kontrakt z produkcją Tańca z Gwiazdami. Chcąc przygotowywać każdą kolejną choreografię na najwyższym poziomie, na takie rozwiązanie zdecydowali się Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz. Para, którą łączy również uczucie prywatne, nie ma problemu z tym, by spędzać późne wieczory na sali treningowej. Podczas ostatnich ćwiczeń w budynku zabrakło jednak prądu i zakochani musieli radzić sobie przy pomocy światła technicznego. 22:36. Nocne tańce przy świetle technicznym, bo wysiadł prąd, napisała Kaczorowska, publikując nagranie z sali. Intensywne treningi tej pary nie powinny nikogo dziwić. W końcu w tym sezonie, z racji jubileuszu programu, nagroda pieniężna została podwojona. Poza tym na zdobycie kryształowej kuli spore szanse mają również Maurycy Popiel, Katarzyna Zillmann oraz Wiktoria Gorodecka.